Cześć, z tej strony L0gopeda, widzimy się w kolejnym odcinku z URFa. I dzisiaj zagramy sobie AP Nasusem. Wylosowało Nasusa, kazali mi go rerolować, ale ja chcę zobaczyć, jak pod AP sobie radzi. Ale to, co oni mają, patrzcie, Sona, Wukong i Ekko, co moim zdaniem w poprzednim URFie to były trzy najmocniejsze postacie. Znaczy, no w tej topce najmocniejsze można powiedzieć. Ekko, Sona i ten. No i Lux też są ok, też są bardzo dobrzy. I mamy za to Galio, który też jest jednym z najmocniejszych moim zdaniem. I Fiora, która w lejcie jest też jedna z... Co? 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 Jak oni przeszli przez tego Xeratha? Ja tutaj ja robię opis postaci, a to. A, nawet mu damage'a nie zadał. Zajebiście, że mu nawet damage'a nie zadał. Ja robię opis postaci i mnie atakują. No nie, no. No tak to jest, ale ja myślałem, że jestem bezpieczny tutaj i że sobie ten, pogadam, no. Kurwa, no i dobry start. Bo Xerath musi w jaja grzebać. Ja mogę tylko E rzucać, to jest mój gameplay. Sona i Wukong, super linia, jeszcze wdupiliśmy od razu Idli. No ja mam E co chwilę, ale... W sumie ich bije dużo. Serio, oni to nie zabiło? To jest unlucky po prostu. Mógłbym iść w te staki, no ale mnie to nie jara za bardzo. Mamy ładny push z Heimerem przynajmniej. Tylko że jak oni się w nas odpalą, to jest po nas. Sobie weźmiemy W, sobie wezmę. Co on robi? Czemu on ucieka? Niech mi pomoże. Dawajcie tam. No nie zabijaj. Heimer! O, zabił. Zajebiście. Dobra, Heimer zabił. Jak Heimer zabił, to to się ceni. Dawaj do rany, bo tak nie mam co kupić za bardzo. Pechowe TFB, no. Biorę na drugie. Sram na teku. Fajny gameplay mam.
A to są na kurwie. Ale nie mają do nas dojścia, to jest fajne przynajmniej. Możemy ich puszować cały czas. Tylko mało ręcz ma to, tak mi się teraz wydaje. A tam fajny heal też jest u nich, widzę. Zwarduję, będę miły. Co, chcesz warda? Nie wiem, co on pinguje. A, że idzie chyba sobie. Spoko, że idziesz, no. Będzie pinki kupować na tego Wukonga. Zajebisty Wukong. To jest tak wkurwiająca postać. Czemu nie strzelałem? No teraz go Tetrusik zaczął strzelać. W sumie Heimer też daje radę. Nie wiem, czy jest sens iść w roła w ogóle. Już to w zonie chyba bardziej. Jest jakie mi itemy zjebane dają do kupowania. Zróbmy tak na razie. Ja mam tylko jedne. Tylko item mam do damage'u, nie? Ale mam większy ręcz od tej strony, to się ceni. Dobra, sobie obaj piznęliśmy sporo. Idź tam. Musiałem szósty level dostać, może wtedy mnie nie zniukowali. Jak Sona dostanie szósty, też nie będzie ciekawie. Ej, no teraz dostał nieźle w pierdol. O, siadło. Nie, u nas też jest rakiem, tylko że ja mam jednego spela, nie? Taki WW ma cztery spele, które są zajebiste. O, ale tak widzę, słabo widzę tą grę, chociaż wygrywamy. Nie. Już w końcu coś zacznę dobijać, bo jestem super Nasusem bez staków.
Teraz bym sobie wrócił, no. Plus można typować do tych jego, tych, nie? Do tych jego wardów. Ja na razie idzie cacy na razie, że tak powiem. No, to sobie możemy złożyć. Jakieś buciki ciekawe. Do przebitki bym chciał. Poświęcę jednego do rana. Zrobił swoje. To widzę, że wdupia strasznie. No, możemy puszować, nie? Mi to pasuje w sumie takie puszowanie. Co? Dobra. Nieźle nas wyczuli. Ja ich widziałem na bocie i już tutaj przyszli od razu. No ale też ulti od tego konia to... Od Wukonga. O, gram Soną, muszę pytajniki naciskać, pytajniki. A co się stało w ogóle, że oni tak piszą? Może coś się stało strasznego. No ale Eko ich jedzie na tym topie, no. Taki jest Eko niestety. Xerath też jest w miarę okej. Fiora w early ma takie słabe, ale w lejcie na stówę się odpala. Ma te parowanie i ma skoki co chwilę, to przecież ona jest tak mobilna. Oj, skrzydełka przyciął. W sumie ten Nasus podstakowanie też może być ciekawy, nie? Tylko trzeba umieć dobijać jeszcze miniony. Oni smoka robią. Czy on sam robi? No a jeszcze jest flash Sona, no jasne. Wszyscy tutaj przyjdą. Nie, sam bym chyba dał radę, ale... Tak to nie zrobię nic. No, taki mechowy jest ten Nasus, jeśli mogę powiedzieć. Nie jest jakiś superowy i super silny też jakiś nie jest. No Galio trochę spóźniony. Aż mam do czego tepnąć. No i zrobili tego smoka, jaki to był. Smok przeciągu tak zwany. Bo jest taki. Przystakować. No nie mam na czym nawet. Przynajmniej się zabiła teraz. Dobrze. No, Lux też taka dziwna.
Jeb, jak on mi zdążył damage jeszcze zadać. Te kastowanie, że on sobie kurwa musi tą różdżką tak zrobić, to jest tak wkurwiające u tego Nasusa, bo to tyle czasu zajmuje, to jest jakieś pół sekundy to jest cast time'u. Zapomniałem w sumie, że to takie jest takie, no taki duży, takie kastowanie ma długie. Zrobimy sobie to. No to ja myślę, że Zonie albo tego. Albo Rabadona, żeby największy dipsy mieć z tego jednego spela. Mogę sobie tepnąć. Chociaż chyba warto też te staki robić, no. Może potem mogę przykurwić komuś. Wave clear mam przynajmniej fajny. No to, że tą różdżką musi machnąć, no to strasznie irytujące. Push mamy za to chyba lepszy od nich. Je, ukradł mi to jeszcze. O kurwa, ale mu jebło. Cios różdżką. No i mogę za nią flashnąć. Jakiegoś Wukonga się tylko boję, tak z flanki. O, na topie ich tam gwałcą. Ona się leczy. O! Znowu Sona, widzę tam skillem. Skillem uratował. To takie pierwsze uderzenie jest warte na... To taki pierwszy, no żeby trafić tym jest warte na Nasusie. Nie wiem, czy to zauważyliście, ale tak wam powiem. Patrzcie, i to pół HP zabiera. No uciekam lepiej. No mam jeszcze R-kę, ale tak ją trochę żydzę. Co, coś tutaj idzie do mnie? Strzela, strzela we mnie. Sobie cofniemy, mamy mało HP. Jest daleko narzeka, jest coraz lepsze eko jest od Galio moim zdaniem. Ale narzekać trzeba. No, zauważyłem, myślałem, że się cofnie. Ale gdzie tak głęboko, ziomek? No nie jestem pewny, czy bym ją zabił.
No nie. Myślałem, że do mnie idzie. No dobra, zabili go. Przynajmniej w niego mogę trafić tym, to jest fajne. O, to jest dobre, zbyt dobre połączenie na Lux tutaj. Ale ja mam loła strasznego. Dobra. <laughs> Ja stawiam jakieś pola minowe tylko. To jest mój gameplay. A się kłócą, nie? Pytajniczki sobie piszą. To jest takie prosowe. Jeszcze Ekko w ogóle nie widziałem. Jak na razie widziałem, ale jeszcze z Ekko się w ogóle nie biłem. Wykurwię raz i uciekam. O, co tam się stało z nią? Ten też umarł? Ale oni pękli w ogóle. <laughs> Lux będzie ultować zaraz. Dobra, nie trafiło mnie nawet. Bum. No dobra. Złapali mnie, ale... No, takie flashowanie we mnie, ja tu nie jestem głównym damage'em, moim zdaniem ten Galio najbardziej bije. Jest najbardziej, tak powiedzmy, ważny do zabicia. W zonie teraz chyba. O, nie mi się przyda, jak na przykład jakaś Lux będzie ultować, nie? Czy coś takiego. No, Fiera już też zacznie teraz ich pyrać. A tutaj coś fajnego jest, widzę. Ma slowa. Będzie ultować. Dobra. O, takie gonienie Ekko też nie jest najlepsze. Coś takiego może się stać właśnie. Previsible, no ale to jest Ekko mimo wszystko. Ciężko gaitować, bo musisz na jego ulti patrzeć, na jego Q. O, pójdę sobie tym topem. Mam fajny regen przynajmniej. Z tego pasywkowego za uderzenia. A to jest lifesteal, kurde. No to dobra, to może nie taki fajny. Czy nie wiem, czy tu nie tepnąć. Nie no, przejdę się już tam. To dżunglę u nich cały czas robi. O Jezu, w złą stronę poszedł tym Galio. Strasznie w złą stronę. No, kamieniami go zastrzelił. Gdzie on nie uciekł, okej. O, moja Dota go zabiła.
Gdzie jest ta Lux? Ale ją dżukuje. No dobra, to jest jeszcze... O Jezus, ten Xerath też już ma dużo AP. No i poskładaliby te rezisty, by nas rozwalili. Tu jest Eko, widzę. Strzelają cały czas. Dobra, bo animację moją wcisnąłem, tylko czemu mnie tutaj wieża dalej bije? O, Sona, o, fajny ręcz, stąd gdzieś tutaj mi wywaliło z tych speli. No, te są jeszcze dobre, mi się to przyda, przecież zapomniałem w ogóle o protobelcie. No tu itemy jakieś takie dają dziwne, o to. To będzie dobry strzał. Może to kupię? Nie, musieliby wieżę zrobić. Serio nikt tej wieży nie chce zrobić? O, zrobi Fiora. To mam hajs. Zajebiście. Mi się to przyda, bo jestem mało mobilny tym Nasusem, nie? Mógłbym wziąć Ghosta, ale ten za dobry stoi ten teleport, żeby go nie brać. O, Zonię mogłem kliknąć, no. Zamknąłem, zapomniałem w ogóle o Zonie teraz. Heimerdingę też postawię wieżyczki wywalone. Dobra, idę tam do nich. Chciałem tego topa obronić, ale... A, okej, to nie było, to nie było zamierzone. No, cię się leczysz, kasztanie. No, ponieważ sobie przestawiłem przed chwilą. <laughs> Dobra, to był Nasus pod OP. Nie no, nad fajne jest tylko ta animacja tą różdżką. Jest tak denerwująca. Dobra, 2-0 na razie mamy w urfach. Nie wiem, jakie je przesyłam, ale jeszcze sobie ponagrywam trochę na pewno jutro. Bo to jest wiadomo, to jest randomowe i to jest okolicznościowo tylko, więc można nagrywać. Są fajne, szybkie odcinki, mam nadzieję, że wam się podobają takie, bo mi się gra nawet przyjemnie. Więc widzimy się w kolejnym odcinku, trzymajcie się, cześć.